I uwaga, stawiamy piąty tier, co to będzie? I to... Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki na Random Tower. Wasza ulubiona zresztą modyfikacja. Dzisiaj gramy na mapce Cornfield, czyli mapka z poziomu Advance, więc będzie troszeczkę zabawnie z poziomu Advance, więc zobaczymy, jak nam to oczywiście pójdzie, czy damy sobie radę, czy też niekoniecznie, więc losujemy pierwszy, to oczywiście tier zerowy. Sprawdźmy, co tutaj będziemy mieli. Mogę postawić w tym miejscu? Mogę postawić. Teraz pytanie tylko, co tutaj wyląduje. Uwaga, czy mamy kciuki? Szczerze, Mortara się nie spodziewałem, że dostanę na samym początku, ale dobrze, zobaczmy, jak nam z nim w ogóle może pójść, bo Mortar nie jest jakąś jednostką taką w sensie standardową dos-, dosyć na takich rozgrywkach, więc zobaczymy. Na pewno to nie będzie sobie dawało rady, no nie ma szans się wybronić, nie ma żadnych szans, więc zobaczymy, jak, jak to wyjdzie za momencik. Wylosujemy sobie kolejną jednostkę, więc zostawcie też kciuki w górę, bo to na pewno nam pomoże. No wioska nam chyba tutaj nie pomoże, więc y, musicie chyba zostawić więcej tych kciuków, bo widzę, że tutaj będzie problem dosyć sporawy. Będzie mega ciężko to wygrać, wam powiem. Dobra, szybciutko, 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 czy wiem coś nowego, coś nowego wylosować? Czy ja, Wojtku, nie mówiłem coś odnośnie tego, że ty mnie trolujesz? Że ty mnie trolujesz w tej każdej gierce. Ja tak często wylosowuję dwie te same jednostki, że to się wręcz w główce nie mieści, naprawdę. No i wy mi powiecie, że to jest standard, że to jest normalne, że ja losuję takie oto jednostki tego typu. Dobrze, w takim razie zostaje mi tylko się wykupić, zapłacić bardzo dużo i zaryzykować, czy to nam coś zmieni. E, sprawdźmy pierwszy tier, proszę coś mocnego, bo nie wygramy tego, nie ma szans. Bumerang, ej, bumerang jeden zero zero nie jest może super ekstra jakoś z nim, no ale tak samo nie ma tragedii, jak mi się wydaje. Nie ma tragedii, dlatego zobaczymy, może tutaj będzie troszeczkę nam teraz to lepiej szło, a może też niekoniecznie. Runda jedenasta dopiero, już wydaliśmy troszeczkę sporo pieniążków. Pytacie mnie też często, jak się modyfikacja ta nazywa. Jest to Bloons sześć E mod. Ja dokładnie mówiąc, wszystkie te modyfikacje tego typu wam poda-, podawałem na Discordzie, na który was bardzo serdecznie zapraszam. W opisie jest link do Discorda, gdzie są wszystkie właśnie te mody, których ja używam w strefie Bloons T D i następnie wchodzicie po prostu na pokój mody i tam wszystko jest wprost napisane, więc nie ma żadnego problemu, wszystko jest jasne. Dobra, mamy wreszcie coś ciekawego. Coś bardzo mocnego potrzebujemy, więc myślę, że ten szybciutki pierwszy tier będzie dobrym wyjściem. Mag kolejny, ale przynajmniej jest to mag jeden zero jeden. Więc przynajmniej tutaj mamy te więcej tych bonusów całych, więc tego się trzymamy. Na razie nikt nie bije Kamo, więc ciągle Kamo nam przychodzi. Tutaj strzelimy sobie go na górę w takim razie, bo inaczej będziemy nic zadawali damage. Mamy drugi tier, stawiamy.
No dobrze. No dobrze. Wylosowałem chyba najlepszą jednostkę. Najlepszą, zdecydowanie. Musimy coś pokombinować, więc spróbujmy w ten sposób. Snajper też nam nie daje jakiejś ekstra możliwości, więc teraz zostaje nam tylko jedno. Roszady, roszady, bo inaczej znowu przegramy. <laughs> To nie będzie fajne oczywiście. Wioska. No naprawdę, no genialne. Zawsze marzyłem, żeby wioskę uzyskać. Kolejny raz, kolejne wykopywanie się. Wykopywanie się ma oczywiście bonus tego typu, że dostaje te pieniążki, więc próbujmy. Mapka Cornfield nie będzie nas zdecydowanie tutaj oszczędzała, więc trzymajcie kciuki, zostawcie kciuki, napiszcie komentarz motywujący i lecimy. No powiem wam, że chyba tym razem naprawdę tutaj się postaraliście wszyscy, bo mamy dosyć ciekawą jednostkę. E, ustawimy ją na punkt, czyli w tym miejscu, żeby ona tutaj nam strzelała. Mam nadzieję, że to nam wystarczy. Kolejny drugi tier, proszę coś mocnego, coś mocnego, super małpkę, właśnie. Ech, dobra, okej, save, spokojnie. Na pewno cię nikt nie troluje. To nie jest trollowanie. To nie jest trollowanie, no to nie może być trollowanie, jak to mogłoby możliwe, prawda? Dobra, okej. Okej, okej, okej. Dobrze, ustawmy ciebie na lock in place jednak w takim razie i kombinujmy, kombinujmy teraz jak najbardziej, bo nie mamy szans. Poważnie, poważnie, serio, naprawdę. Kolejna wioska. Która to już wioska jest? Hej, która to już jest wioska, ja się pytam. Ja co chwilę losuję wioski. Non-topper losuje wioski póki co. Dobra, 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 dobra. O, czekajcie, a ciebie muszę przestawić, dobra? Muszę cię ustawić na rączkę jednak, z tego wynika. Sprzedajmy to. Mamy tą wioskę tutaj, więc powinno one być tańsze. Tak, są tańsze. A, szkoda, że to nie jest Grape Shot, prawda? Jakby to był już Grape Shot, to byłoby super. To byłoby naprawdę po prostu wyśmienicie. I drugi tier możemy postawić. O, to byłoby dobre. Tylko, że czy ja zdołam cię szybko, szybciutko postawić? Jesteś tutaj, miejsce jest. Dobra, mam snajpera kolejnego. Snajpera, aj, słaby, mega słaby snajper jest. Wykupywanko, wykupywanko, kolejne. Które to jest? Liczcie sami, bo ja już się gubię w tym wszystkim. Trzeci tier możemy wylosować. Dobra, spróbujmy. Trzeci tier. Trzymajcie kciuki, bo to jest chyba naj, najtrudniejszy random pick. Więc wszystko zależy od was. Uwaga, ja zamykam oczy. Postawiłem? Nie postawiłem. A, zero zero trzy Flashbomb. No, tyle dobrze, że będzie stunowała, prawda? Że ona może stunować nam jednostki. Widzi kamo, ale widzi kamo nawet z poziomu wioski, prawda? To już nawet samo to widzi kamo. Trzeciotierowa super małpka była po prostu cudowna. Ale czy się uda? Uwaga, uwaga, uwaga. Trzymajcie kciuki.
No nie ma szans nawet, żeby to przejść. Mogę kombinować na setki sposobów, ale gra mi nie pomaga. Gra mi w żaden sposób nie pomaga. Ja chyba to będę wydawał pieniążki aż do skutku, aż faktycznie coś dobrego kupimy. No bo widzicie sami, co się tutaj wyprawia. Dobra, tutaj się coś udało, bo on odepchnął. Bo ma środkową ścieżkę, która ma szansę e, odepchnięcia, ale to jest tylko szansa ciągle, to jest ciągle tylko szansa. Dobra, ustawmy go na locking place jednak, kolejny. Dobra, to jest przynajmniej jakieś tam, jakieś tam pole manewru w przypadku Moaba, więc to nie jest jeszcze aż takie złe. Przynajmniej jest cokolwiek do, do bicia. Więc dobrze, zaryzykujmy tutaj. No wioska, no oczywiście, no czegoś mógłbym więcej chcieć. No wioska najlepsza, najlepsza ever, nawet nie widzi kamo. <laughs> Nawet nie widzi kamo, dobra. No to jest idealne miejsce na tą jednostkę, zdecydowanie. Najlepsze możliwe miejsce, żeby jednostka nic nie robiła. Dosłownie. Dobra, przynajmniej będzie bił on Moaby, bo jest w zasięgu tak, żeby bić Moaby, ale nie będzie bił balonów. Balony bije tylko i wyłącznie w tym obszarze, w tym, nie jestem pewny, czy w tym punkcie, nie, dobra, dobra, sięga, sięga, czyli w tym punkcie będzie w stanie bić Moaby. Znaczy bić baloniki. Dobra, to przynajmniej już jest to, przynajmniej to. Okej, usuńmy jeszcze ten teren u góry, bo tutaj mamy możliwość, jak widzicie, i tutaj to jest takie miejsce, w którym będziemy mogli postawić coś mocniejszego. No to dobra, próbujemy, próbujemy, co z tego będzie. Uwaga. A, myślałem, że to jest super małpka. Naprawdę szczerze myślałem, że to będzie super małpka. To nie jest jednostka warta swojej ceny. Nie jest warta swojej ceny. No dobra, może niby patrząc się tylko i wyłącznie kwotowo, to jest ona warta. Ale patrząc się tak naprawdę, co ona może zdziałać, mm, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Tutaj wolałbym mieć cokolwiek innego tak naprawdę na czwartym tierze, już byłoby lepsze od tego, co jak on, jak widzicie, nie boostuje nikogo, boostuje sam siebie, bo nie ma innych dart małpek obok. sześćdziesiąta trzecia runda, oj, tu będzie ciężko. <laughs> sześćdziesiąta trzecia runda będzie dla mnie koszmarem wręcz, ale spróbujmy. No to przechodzi znowu. Ja nie wiem, czy ja jestem w stanie to wybronić. Czekajcie, ja muszę w takim razie ją sprzedać. Muszę cokolwiek zrobić, bo inaczej będę przegrywał non-topper, tak. Bumerang też nie jest tą jednostką. Aj. Dobra, ale spróbujmy tym setupem. Najwyżej po prostu nowa będę grał. O, ciekawe. To jest ciekawa jednostka. Ta też jest do, do, dosyć, dosyć ciekawa. Ale to też nie daje mi zbyt dużych możliwości, prawda? Ustawmy go, go na smart, ale to... Niestety wywaliło mnie coś. Nie wiem co, która wioska spowodowała, która jednostka to spowodowała. Podejrzewam spajki. Podejrzewam spajki w tak, takim razie, dlatego muszę nowa i tak czy siak losować. To troszkę szkoda, ale dobrze. O, to jest ciekawa jednostka. Ice Monkey. Ale oczywiście ona nam nie wystarczy. To nie jest jednostka, która wygrywa grę.
Tornado, wow! Dobra, to już daje nam jakąś szansę. No, na powielenie wszystkiego oczywiście. dwa trzy zero. Hmm. Nie jestem fanem tego upgrade'u, wolę iść w zero trzy dwa akurat. No ale to nam daje jakikolwiek szans teraz już w tym momencie. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz w praktyce. Mm, ustawmy tutaj... Ojoj, nie.
Have you tried turning it off and on again?
Nie ma szans, z tym i tak czy siak. Potrzebujemy jeszcze coś, potrzebujemy coś jeszcze. On, no, nie jest chyba jednostką, która może nam wygrać, ale dobra, spróbujmy na razie tym, co mamy. Dobra, teraz użyjemy skilla i zamienimy go w tego olbrzyma. Dobra, to nam chyba wystarczy.
Have you?
No prawie wystarczyło.
Uh, not guys.
No dobra, ale daliśmy przynajmniej radę. Było ciężko, bardzo ciężko.
Yeah, yeah.
Kolejny taki, no bez sensu całkowicie. Więc wiecie co? Ja w tym momencie już zatrzymam autostart, więc nie będę teraz leciał. Po tej rundzie kupujemy piąty tier, nieważne co się miałoby wydarzyć.
Handle this.
Sprzedajemy was. Was już nie ma. Was już nie ma. Sprzedajemy jeszcze tego pana i już w tym momencie mamy możliwość zbudowania piątego tieru. I teraz pytanie, czy postawię go tak, żeby jeszcze sięgała dolna wioska? <clears throat> Chyba jednak nie. Widzicie sami, że nie jestem w stanie postawić go w takim miejscu. W takim razie sprzedawajmy dalej. Sprzedawamy jeszcze tego pana. Mamy. We wszystkich tych miejscach jest on do postawienia. Więc postawimy go jeszcze z bonusem pewnie chyba, tak mi się wydaje, bo czterdzieści trzy tysiące, zobaczymy, jaki będzie bonus, powinno nam zostać około dwóch tysięcy. Teraz trzymajcie kciuki, wszyscy trzymają teraz kciuki, zostawiacie łapeczkę w górę, komentarz motywujący oczywiście do mega dobrego wyniku. I uwaga, stawiamy piąty tier, co to będzie? I to, no powiem wam, że <laughs> mogło być gorzej. <laughs> Mogło być gorzej. <laughs> Ale to nie jest piąty tier wygrywający grę, przynajmniej nie bez speeda. I zaoszczędziliśmy prawie osiem tysięcy, bardzo fajnie, bardzo fajnie. I do tego, no, jesteśmy pisany chyba. Może sobie strzelać ile chce, bije bardzo wolno, więc bez speeda on nam nic nie zdziała. Bez speeda oczywiście, bo jakby miał speeda, to spoko. O! <laughs> Gdyby miał górną ścieżkę, z górną ścieżką, byłoby super, na pewno byłoby mega dobra jednostka. Ze środkową i to jeszcze bez tego upgrade'u, więc nie bije lidów. To nie jest dobra jednostka. To nie jest dobra jednostka, ale próbujmy, próbujmy szczęścia. Może się ono wreszcie do nas uśmiechnie. E, zmieszczę tak, żeby widział jeszcze kamo w razie W. Chyba nie. No oczywiście, że nie. No nie, nie ma szans. No dobra, dostaliśmy jednostkę oczywiście, która nie widzi kamo. Bije szybko, przynajmniej tyle, że ma turbocharge. Będziemy w stanie go używać, no będziemy go mało kiedy oczywiście używali, ale przynajmniej jesteśmy w stanie go używać.
Dude.
Dobra, Victory, więc przynajmniej tyle, że dostaliśmy teraz, przeszliśmy harda.
Mm, ale próbujmy dalej, próbujmy, może jednak coś wylosujemy ciekawego. Ja usunę tutaj jakąś jednostkę, tutaj zmieściłbym, proszę, no proszę, przynajmniej tyle. Przynajmniej tyle, żeby tutaj wrzucić jednostkę jakąś. Nie dam rady, oczywiście, że nie dam rady. Byłoby za, za fajnie. Usunę jeszcze tego, dobra. No, dwa zero cztery, przynajmniej też, że to jest maksymalna jednostka, prawda? Przynajmniej też, że to jest maksymalna jednostka. Będzie rzucał, nie pamiętam ile on tego jest w stanie rzucić, jeden na grę, czy dwa na grę, nie pamiętam ile, ale jest jakaś ilość, jaką on może maksymalnie rzucić. Postawmy tutaj, żeby było przynajmniej, żeby widział kamo. Lotniskowiec. O, to już jest ciekawa jednostka. Oczywiście ma widzenie kamo, nie potrzebuje teraz go całkowicie, bo naprawdę mógłby mieć środkową ścieżkę, byłby mocniejszy wtedy. No ale przynajmniej nam pomoże w przypadku sterowców. Przynajmniej teraz w przypadku sterowców mamy jakkolwiek tutaj, tutaj możliwości bijące. Może nie jakoś super ekstra mocno oczywiście, no ale przynajmniej cokolwiek tam możemy tutaj jeszcze zdziałać, więc to jest jak najbardziej na plus. Więc niestety, ale z tego wynika, że Spike Factory wywala gierkę, więc go usuwamy całkowicie. I postawimy jeszcze jedną jednostkę. Kolejny Spike, a tego bym chciał bardzo. Tak, będzie? Będzie chodził. Mam taką wielką nadzieję, bo on jest dobry, on jest bardzo fajny. Więc go bym wolał mieć. Oczywiście nie ma on, jak widzicie, ananasów. No ale mam nadzieję, że on mnie nie wywali. Jeśli wywali, to oczywiście go sprzedam, bo wiem, że to są chyba spajki. Że mnie spajki tutaj po prostu rozw- rozwalają. Ale ten spike jest mega fajny, więc bardzo bym go chciał, naprawdę bardzo, bardzo bym go chciał. Dobra, ten tutaj lata za tymi celami, no i spoko, w tym momencie, no mam jakąś tam złudną nadzieję wygranej, ale teraz dobra, zrobimy teraz tutaj malutką zabawę, sprzedajemy tutaj sporo jednostek stąd, bo tutaj chciałbym postawić kolejne czwarte tiery oczywiście. Mortar, mortar usuwający opancerzenie. Fajny, on jest już naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo przyjemny. Oczywiście to nie jest mortar bijący, on nie bije, o to jest mortar supportowy. To jest support tylko i wyłącznie, więc tutaj oczywiście no nie ratuje on nas jakoś. Wiecie co, ja zacznę chyba sprzedawać to wszystko, bo to już jest taki moment, w którym musimy cokolwiek robić, żeby już wygrywać, bo inaczej nie mamy żadnych szans. Kolejny. Czy ja mówiłem, że tutaj Wojtku, ty mnie po prostu trolujesz z tymi grami? No to chyba mówi samo za siebie, takie mam wrażenie. To chyba już mówi samo za siebie. E, ciebie nie mogę sprzedać, ciebie mogę sprzedać. Ciebie też sprzedam w takim razie, wylosuję kolejnego. To nie jest jednostka jakoś mega, mega fajna dla mnie. Mogę przenosić teraz inne jednostki w inne miejsca przynajmniej, ale to nam nic nie daje za bardzo. Bo nie mam chyba co przenieść tak naprawdę. Coś, co byłoby tyle, tyle mocy, że mógłbym sobie to przenieść w inne miejsce. Chyba nie mam takich jednostek. Chyba nie mam.
Teraz tutaj patrzę wszędzie, ale nie mam takiej jednostki, że faktycznie mogę sobie pozwolić, żeby, że ją przyniosę i temu mogę wygrać.
Have you tried turning it off and on again?
Ja już nawet się nie staram, powiem wam szczerze, tutaj ono się pilnowania tego <laughs> końca, bo to...
Uh, guys? Handle this.
No nie wiem, nie wiem, co by się musiało stać, żebym to wygrał. Naprawdę nie mam żadnego pojęcia, co by się musiało teraz wydarzyć, żebym to wygrał. Jakkolwiek tutaj jeszcze. Ale oczywiście będę się starał, oczywiście, że się, że się będę starał. No dobra, mamy Ice Monkey kolejnego. Patrzcie, jak ten setup jest straszny, on jest po prostu okropny. Jest w ogóle ciekaw, czy pierwszego D D T pokonamy. Ale chyba nawet same spajki powinny sobie z nim poradzić, takie mam wrażenie. Że same spajki z nim chyba wygrają. Ale już będę starał się tak grać w ten sposób, że jeśli przegramy, to przegraliśmy. Nie będę tutaj za bardzo nic kombinował. O, i na pewno się nie będę wykupywał, bo to już nie ma sensu. Wystarczy, że się, że się, że się wykupiłem w rundzie sześćdziesiątej trzeciej kilka razy. To już mi wystarczy. Wtedy i tak czy siak już miałem mega farta, że trafiłem na Ice Monkey. Ice Monkey w tej postaci jest naprawdę bardzo przyjemny. Chodzi tutaj głównie o te kolce, które zostawia mm, na balonikach. One są bardzo mocne. Te kolce są mega, mega mocne. Użyjmy skilla. Wygramy z nimi?
Have you tried turning it off and on again?
Nie, nie. Runda dziewięćdziesiąta. Dziękuję wam oczywiście bardzo za oglądanie. Pozdrawiam moich kochanych wspierających. Dzięki wielkie, że jesteście cały czas tutaj ze mną i się poszerza tutaj wasze grono. Na razie do kolejnego odcinka. Hej, hej, pa!